Hej, mam na imię Karolina i w tym materiale opowiem Wam o przesunięciach funkcji, ale tylko o przesunięciach wzdłuż osi y. Yy, może przejdźmy do tego, jak w ogóle się coś takiego zapisuje. Czyli jeżeli weźmiemy sobie, chcemy znaleźć jakąś funkcję y, która powstaje z funkcji f od x przesuniętej o plus q, gdzie q jest liczbą dodatnią, albo o minus q. No i tak jak mamy tutaj narysowane strzałki wzdłuż osi y, po prostu jak będziemy dodawali jakiś q, czyli jakąś liczbę dodatnią, to wykres funkcji cały będzie się przesuwał o q do góry. A jeżeli będziemy odejmowali to dodatnie q, to ten wykres funkcji będzie się przesuwał w dół wzdłuż osi y. No ale żeby zobaczyć, to jest w ogóle pokazane, jak mamy zapisać nowy wzór funkcji, no ale zaraz zobaczymy, jak to wygląda w praktyce. Ale najpierw zobaczmy sobie, tak, tu mamy narysowane różne funkcje, które za chwilę będziemy przesuwali właśnie albo o q równe dwa, albo o q równe minus jeden, ale chciałabym, żebyście najpierw dowiedzieli się yy, o tym, że my mamy kilka podstawowych funkcji i że reszta funkcji powstaje właśnie poprzez przesunięcia tych podstawowych funkcji albo wzdłuż osi y, albo x, albo o wektor, o czym będziemy mówić w innych materiałach. Wzdłuż osi y, czyli na przykład jeżeli weźmiemy sobie jedną z podstawowych funkcji, podstawową funkcję liniową y równe x, tak jak mamy właśnie tutaj, czyli funkcja, która przecina punkt zero, zero i dzieli idealnie na dwie połowy cały układ współrzędnych, czyli funkcja, która przechodzi przez punkt zero, zero, jeden, jeden, dwa, dwa, trzy, trzy i tak dalej. Jeżeli taką funkcję przesuniemy na przykład o q równe jeden, to co się stanie? Musimy każdy z tych punktów, które są na y, naszym wykresie funkcji, złapać i przesunąć o jeden w górę. Czyli wystarczy, że weźmiemy kilka charakterystycznych, przesuniemy te charakterystyczne, a potem pociągniemy tą linię prostą, tak właśnie analogicznie do tego, jak jest narysowana, y, narysowany wykres funkcji y równe x. No czyli złapmy punkt zero, zero. Zmienia się o q równe jeden, czyli tak jak to było napisane tutaj. Dodajemy coś do wartości funkcji, czyli zmieniamy drugą współrzędną. Czyli wystarczy, że punkt zero, zero przeskoczy raz do góry, a tu mamy punkt zero, jeden.
Teraz weźmiemy punkt jeden, jeden i też chcemy, żeby przeskoczył o jeden do góry i otrzymamy wtedy punkt z jeden, jeden zrobi nam się jeden, dwa, bo zmieniamy wartości. Z kolei z punktu tutaj minus jeden, minus jeden też skaczemy o jedno do góry, czyli otrzymujemy minus jeden, zero. No i super, mamy trzy punkty, możemy pociągnąć linię prostą. Linia prosta przechodzi przez te trzy punkty. Widać, że też jest funkcją liniową i też i bardzo analogiczną do tej naszej y, pierwotnej, ale jej wzór to już y równa się x i tak jak było tu napisane, plus jeden. Jeżeli wzięlibyśmy na przykład funkcję, chcielibyśmy przesunąć tą samą czerwoną naszą funkcję y równe x, na przykład o q równe minus pięć, to jakby to wyglądało? No tak samo jak poprzednio, tylko że będziemy łapali tą czerwoną funkcję i przesuwali w dół. Czyli z punktu zero, zero przejdziemy do punktu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, do punktu zero, minus pięć. Z jeden, jeden do punktu jeden, minus cztery, czyli tutaj. Dalej z punktu dwa, dwa do punktu dwa i minus trzy. Czyli znowu otrzymujemy taką funkcję liniową i jej wzór to y równa się x, czyli taki jaki był, ale minus pięć, bo dorzucamy jeszcze to, o co zmieniliśmy naszą funkcję. No to wróćmy już do tych trzech funkcji, które tu wypisałam, gdzie widzimy, że na przykład funkcja x plus dwa, to nasza pierwotna funkcja to była funkcja x, to znaczy y równe x, i przesunęliśmy ją o dwa do góry. Zobaczmy jej wykres. No wszystko się zgadza z tym, co powiedziałam. Z punktu zero, zero przeszliśmy o dwie jednostki w górę. E, z punktu e, tutaj powinien być minus jeden, minus jeden, też poszliśmy o dwa w górę, czyli no wszystko jest tak, jak powiedziałam. Ale teraz zobaczmy, co my mamy zrobić z y, tym czerwonym wykresem konkretnej funkcji y równa się x plus dwa. Chcemy go przesunąć najpierw o q równe dwa, czyli no tak jak poprzednio, znowu skaczemy o dwie jednostki w górę z tego punktu i z tego punktu na przykład, czyli jesteśmy już z punktu zero, dwa, przeszliśmy do punktu zero, cztery, z punktu minus dwa, zero przeszliśmy do punktu minus dwa, dwa. Widzimy, że jeżeli przesuwamy e, funkcję wzdłuż osi y, to zmienia nam się tylko druga współrzędna. No dobrze, rysujemy szybko tą funkcję. No i otrzymaliśmy funkcję y równa się x plus dwa, czyli taka jaka była, i jeszcze plus dwa. No czyli w sumie y równa się x plus cztery. I to jest ta nasza właśnie nowa funkcja.
Możemy ją oznaczyć inaczej, na przykład y prime, żeby nie, na, żeby nie, żeby oznaczenia nam się troszkę nie pomyliły. No to teraz zrobimy sobie y bis, czyli taki y z dwiema kreseczkami. Czy może powinniśmy y z kreską, bo te primy też coś innego oznaczają, a potem zrobimy dwie kreski na przykład. No to teraz znowu czerwoną funkcję, zawsze przesuwamy czerwoną funkcję. Czerwoną funkcję przesuniemy o minus jeden. E, też o q równe minus jeden, czyli przesuniemy wzdłuż osi y. No to znowu bierzemy punkt czerwony zero, dwa i przesuwamy o jeden w dół. Tak, bo minus oznacza, że idziemy w dół, plus oznacza, że idziemy w górę. Czyli jesteśmy w punkcie zero, jeden. Z punktu minus dwa, zero przejdziemy o jeden w dół, jesteśmy w punkcie minus dwa, minus jeden. I otrzymujemy znowu taką funkcję liniową. Ją oznaczymy jako y z takim daszkiem. I ta funkcja to jest najpierw nasza podstawowa funkcja, ta czerwona, czyli x plus dwa, a potem jeszcze minus jeden, czyli funkcja y z takim daszkiem to jest x plus jeden. No i wszystko się zgadza. Tak właśnie, tak właśnie przesuwamy e, funkcje liniowe wzdłuż osi y. Zobaczmy, jak to będzie z funkcją kwadratową. Nasza funkcja kwadratowa to x kwadrat minus trzy, już, już tu jest na czerwono narysowana. No ale zastanówmy się jeszcze chwileczkę, jak to by wyglądało w ten sposób. Co jest naszą podstawową funkcją? Podstawową funkcją tutaj jest funkcja y równe x kwadrat, którą przesunęliśmy o q równe minus trzy. No i otrzymaliśmy właśnie taką funkcję x kwadrat minus trzy. No ale teraz zajmijmy się już w końcu naszą czerwoną funkcją i przesuwamy ją najpierw o q równe dwa, czyli dwie jednostki do góry. Jak to będzie wyglądało? Zaznaczyłam tutaj trzy punkty, na których będziemy działać. No i zobaczmy, bierzemy pierwszy punkt, ten na środku, zero minus trzy i przesuwamy o dwa do góry. Czyli znowu zmieniamy na y, czyli raz, dwa, jesteśmy w punkcie zero minus jeden. Z punktu dwa, jeden przechodzimy też o dwa do góry, czyli jesteśmy w punkcie dwa, pierwsza współrzędna się nie zmienia, jeden plus dwa, czyli trzy. No i tak samo z minus dwa, jeden przechodzimy do punktu minus dwa, trzy. No i rysujemy nowy wykres funkcji kwadratowej. Mniej więcej tak on wygląda. No i też oznaczymy ten pierwszy przesunięty o q równe dwa jako y z kreską. Y z kreską w naszym przypadku wygląda tak, że bierzemy podstawową naszą funkcję, czyli w tym przypadku to x kwadrat minus trzy i dodajemy dwa. Nawias możemy opuścić, nic tam tutaj nie robi, nie przeszkadza, czyli otrzymujemy x kwadrat minus trzy plus dwa, czyli x kwadrat minus jeden. I to jest nasza nowa funkcja. A jeżeli przesuniemy tą funkcję x kwadrat minus trzy o q równe minus jeden, No to będziemy gdzie? Z zero minus trzy zrobi nam się punkt zero minus cztery. Z dwa, jeden zrobi się punkt dwa, zero, bo jeden minus jeden to jest zero. I tak samo z minus dwa, jeden zrobi nam się również punkt minus dwa, zero, czyli o wartości zerowej. Rysujemy nową funkcję. Świetnie. I mamy, to jest już funkcja y też z daszkiem. Y z daszkiem ma wzór x kwadrat minus trzy, czyli ten nasz podstawowy, i minus q, czyli zmieniamy o q, otrzymujemy y z daszkiem x kwadrat minus cztery. I to jest wzór naszej nowej funkcji. Na sam koniec zostawiłam funkcję, która jest określona przedziałami, ale aż trzema przedziałami. Ona wygląda w ten sposób, że na przedziale minus nieskończoność minus jeden rysujemy właśnie o taką funkcję, funkcję x minus jeden. Na przedziale e, od minus jeden do trzech mamy funkcję stałą równą minus dwa, a na przedziale e, od trzech do plus nieskończoności mamy dwa x minus osiem, czyli właśnie taką funkcję rosnącą. No i też chcemy tą funkcję przesunąć najpierw o q równe dwa. Jak to będzie wyglądało? Bierzemy punkt, na przykład ten, który tu zaznaczyłam, czyli jeden minus dwa i skaczemy dwa razy do góry, otrzymujemy punkt jeden, zero. Punkt trzy minus dwa, punkt trzy, zero. Jeszcze punkt ten na osi x'ów, cztery, zero. Jak przechodzimy dwa w górę, to mamy cztery, dwa. Jak to wygląda? Tu możemy sobie jeszcze jeden punkt przesunąć, więc mniej więcej tutaj to był punkt, e, o tutaj zabrakło minusa, e, tu mamy punkt e, minus jeden, minus dwa, więc tu mamy punkt minus dwa, minus trzy, przesuwamy do góry, mamy punkt minus dwa, minus jeden. No i możemy narysować właśnie tutaj ten pierwszy fragment funkcji. Tutaj mamy fragment stały funkcji, a tu mamy znowu fragment funkcji rosnącej. Jak wygląda teraz nowy wzór takiej funkcji? Musimy wrócić do takiej funkcji podanej klamerkowo i najlepiej jakbyśmy już teraz zrobili sobie trochę miejsca. Możemy, myślę, wytrzeć ten wykres, już nie będzie nam do niczego potrzebny. I zapiszemy, jak wygląda y, wzór tej nowej funkcji przesuniętej o q równe dwa. No czyli weźmy y też z daszkiem, ale zawsze o q równe dwa oznaczamy w tej lekcji funkcję y z kreską. E, czyli tak, najpierw mieliśmy x minus jeden, ale przesunęliśmy o dwa, czyli jest x minus jeden plus dwa. Potem minus dwa, ale plus dwa. I jeszcze zostało nam dwa x minus osiem.
ale plus dwa. Czyli otrzymaliśmy, już nie będziemy pisać przedziałów, przedziały są takie same w tym przypadku, napiszemy je już w ostatecznej formie, czyli mamy tak, x minus jeden plus dwa, czyli x plus jeden, minus dwa plus dwa, zero i dwa x minus osiem plus dwa, dwa x minus sześć. Pierwszy x, y, x minus jeden jest dla xów należących tak jak tu było, bo nic się nie zmieniło, bo x są cały czas takie same i w tych samych właśnie xach, w tych samych argumentach wszystko się zmienia. Czyli pierwszy przedział jest bez zmian, minus nieskończoność, minus jeden. Drugi przedział też jest bez zmian od minus jeden do trzech. No i trzeci przedział tak samo jest bez zmian od trzech, od trzech do plus nieskończoności. No i narysujmy sobie jeszcze ten kolejny nasz wykres, kiedy zmieniamy czerwoną funkcję o q równe minus jeden. Czyli każdy z tych punktów musimy przesunąć o minus jeden w dół, czyli z minus jeden minus dwa zrobi nam się minus jeden minus trzy. Z tego punktu, e, gdzie tutaj powiedzieliśmy sobie, że to jest punkt minus dwa minus trzy, zrobi nam się minus, yy, przeskoczy w dół trochę, to będzie minus dwa, ale minus cztery. No i tu mieliśmy też punkt taki charakterystyczny, przesuwamy o jeden w dół, czyli mamy trzy minus trzy. No i jeszcze tutaj mieliśmy zaznaczony na osi liczbowej, przesuwamy o jeden w dół i mamy cztery minus jeden. No i rysujemy ten wykres funkcji, mam nadzieję, że jakoś znajdę te kropeczki. Mamy tak, tutaj pierwszy fragment, tutaj fragment stały i tu kolejny fragment rosnący. To jest nasza funkcja y z daszkiem. No i jak ona się zmieniła? Pierwsza część to było x minus jeden, ale jeszcze minus jeden, bo zmieniamy cały wykres funkcji o minus jeden. Kolejny fragment to było minus dwa, ale minus jeden, bo musimy wszystko zmienić o minus jeden. I jeszcze jeden fragment, ten rosnący, to było dwa x minus osiem i minus jeden dodajemy. Czyli mamy x minus dwa dla xów z przedziału minus nieskończoność minus jeden, minus trzy dla xów od minus jeden do trzech i jeszcze dwa x minus dziewięć dla xów od <clears throat> trzech domknięte do plus nieskończoności. Czyli zauważamy, że w przesunięciach funkcji, o, w przesunięciach funkcji wzdłuż osi y zmienia nam się tylko druga współrzędna, zmienia nam się też tylko wartość funkcji. Po prostu dorzucamy coś do całej funkcji, a nie do x. Przedziały, w który, na których funkcja jest określona, pozostają również bez zmian. Mam nadzieję, że już nie będziecie mieli problemu z przesuwaniem funkcji wzdłuż osi y i bardzo dziękuję.